Witam wszystkich pszczelarzy. Jak wiadomo, jestem po miodobraniu pierwszym, że tak powiem, no powinno to być drugie miodobranie, no ale niestety, dobra, łapię ładnie, niestety jest to nie, nieuwarunkowane przeze mnie, tylko przez pogodę. Jak widać, tu w tym pierwszym odkładzie pszczółki wyjadły ciasto. No, nie chcą wyjść. Dostaną drugie. Op. Chciałbym zobaczyć tu już w końcu czerw, że tak powiem. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Matkę widziałem ostatnio, jak tu byłem przy miodobraniu. Sprawdziłem sobie odkłady. Ok, pszczółki coś noszą. Jakiś skromny nakropik jest. To się świeci na pewno tutaj. Ale jajek nie widzę na tej ramce. Z drugiej strony też nie za bardzo. Tu też pszczół jest w miarę. Kolejne coś tu jest noszone. Dobra, są jajka, więc odkład wystartował. Bardzo mnie to cieszy, więc matka gdzieś tu musi chodzić. Są z tamtej strony jajka. Parę sztuk. Z tej strony nie widzę żadnego. Pszczoły coś noszą, ale i tak dostaną sporą dawkę dzisiaj jedzenia, że tak powiem. O, jest matka. O, przeoczyłem. Tu jest matula, jak widać. Może zbliżę, żeby zobaczyć co do wielkości pszczółek. Zresztą ona jest. O, jest tutaj. Jest dość ładna matka, dość sporo większa od pszczół pozostałych, więc wystartowała, czyli mam kolejny odkład. To już piąty. Liczę, że już wszystkie wystartowały. Zobaczymy. To była ramka dołożona. Przy miodobraniu dołożyłem jeszcze tutaj jedną ramkę z pokarmem, więc jest tutaj bardzo dobrze, jeśli chodzi o jeszcze jakiś zapas pokarmu. Ale to był jedyny ul, który tutaj po prostu, do którego trafiła rameczka przy miodobraniu. I w tym momencie z miodobrania Dorzucamy kolejną rameczkę. To jest rameczka po miodobraniu. Cała duża, jak widać, do, troszkę do odbudowania, więc dorzucamy. Matka zaczerwiła, więc cyk. Zaczyna czerwić, więc jest dobrze. To jest pierwsza rzecz, która tutaj po prostu leci do tego ula. Drugą rzeczą, do którą, która poleci do tego ula, jest oczywiście ciasto. Mamy ciasto. No czekać, tak, tak, dobra. I to jest jeszcze nie wszystko, że tak powiem, bo oprócz ciasta jeszcze te pszczółki coś dostaną, bo odkłady no muszę boostować. Zwłaszcza dopiero jak zaczynają końcem czerwca czerwić, no bo niestety, ale dziś jest dwudziestego trzeciego czerwca, więc troszeczkę jest już sezonu za nami. Ok, poszło ciasto. Na razie sobie go tak wygnę. I oprócz tego ciasta do tego idzie jeszcze, powiedzmy, syrop z miodu. A dlaczego z miodu, to zaraz wyjaśnię i pokażę. O, nie wyciągłem se. Dobra, zostawimy tak. Yy, syrop z miodu, dlaczego? No bo po prostu jest to yy, rozpuszczony miód z wodą z tego, co miałem z odsklepin. I to jest po prostu woda z tych odsklepin, która które zostały wymoczone, więc jak widać, pszczółki dostają odkłady, oczywiście dostają tylko odkłady, dostają dość potężny zasób pokarmu. Mam nadzieję, że dzięki temu będą szybciej się rozwijać. Oby tak było. Miejmy nadzieję, że tak będzie. A co do uli miodnych, no to będzie troszeczkę też zmian, ale to już za chwilę, jak skończę pracę z odkładami.
Dobra, więc pierwszy ul. I tam będą wszystkie piętnastki robione jak ten. Po miodobraniu. Tu już pomalutku będziemy po prostu zwiększę tu dość mocno gabaryt tego ula. Zobaczymy, co tu po miodobraniu słychać. Te dwie rameczki zostały. One były zostawione z częścią miodu, ale już widzę, że pszczoły się tu wzięły srogo do pracy, bo te węze w większości są już odbudowane. Ta jest kolejna też odbudowana. Minęło kilka dni, pszczoły odbudowały. No, tamte już nie są odbudowane. Dość sporo węzy. Tu było pozostałości, resztę po... Takie skromne rameczki były, to zostały. Jak widać, teraz już są wypełnione. One trafią do górnego korpusa. Tu mi się trochę już pszczół zbiera. Cyk. Ok. Jedna i druga trafią po prostu do górnego korpusa. O, widać, tu było troszkę mniej. A dlaczego tak? No bo tu będą dwa korpusy. Tam jeszcze trafią kolejne dwie rameczki. Tak, żeby było. Ta jest słabo odbudowana. Ta jest lepiej odbudowana. A w sumie tam mogłem jedną tylko wrzucić. czternaście, dobra. I tu trafią kolejne dwie węzy na dół. One już to poprzykitowały, już tego nie przesunę. Dobra, też nieodbudowane to już mykniemy tutaj. A dlaczego tak? No to zaraz wszystko wyjaśnię. Dobra, wrzucę tam jeszcze jedną taką rameczkę. Po prostu chcę przenieść tutaj dwie ramki z dołu z czerwiem do góry, żeby to tu jakoś w miarę już zaczęło nabierać kształtów, że tak powiem. No bo po prostu niechętnie te pszczoły mi tu wchodzą do góry. Dlatego Cyk, zrobię sobie tak. Nie wiem, czy to widzicie. O, jest zrobione. Tu jest po prostu trzy rameczki, dwie od końca i dwie od końca. O tak. I tu będą po prostu, tak to wygląda, będą po prostu włożone tutaj ramki z czerwiem. Ale to za chwilę, bo najpierw muszę przeglądnąć. Ja składam obydwa korpusy już ze sobą. Układ, muszę zrobić taki sam układ ramek, bo jak wrzucę tutaj duże ramki z dołu, no to po prostu muszą się pokrywać te ramki ze sobą. Innego wyjścia nie ma. No, dobra. Mamy to ogarnięte. Te pszczółki też sobie tu cząchnę już od razu do... A tu widać, zgniotłem ostatnio dość sporą ilość pszczół przy miodobraniu. Też przestawiałem korpusy i tu widać właśnie z jednej, z każdej strony. Wszystko na szybko. No i niestety tak to bywa, ale tu o rodzinkę się nie ma co martwić, bo tu naprawdę jest sporo pszczół. Ale to wszystko zaraz się zobaczy. Oczywiście na górę idą ramki najciemniejsze. Takie, które będą już po prostu szły do wyrzucenia. Dobra. Na zatworze ładnie siedzi pszczół. I sprawdzamy po kolei, jak to wygląda. Rameczka bez czerwiu. Cyk. Świeży nakropik już jest, więc ona zostaje. Mam kolejną ramkę, ona jest ciemna i jest na niej jakiś czerw. Więc być może będzie to tak, to będzie na pewno jedna. Trzeba tylko zlokalizować matkę. Ok. Zobaczmy, czy są tu jakieś jajka. Są jajka. Więc matka najprawdopodobniej może tu być.
Tu się pszczółka już wygryza. Z drugiej strony też jest parę jajek, ale matki nie widzę jako tako, więc myślę, że będzie dobrze. Tu jest truteń. Dobra, był. Dobra, jak widać, taka rameczka trafia sobie na górę. Jest tu czerw, więc będzie jakiś tam parę sztuk jajek. Więc jedną rameczkę mamy już za sobą. No i szukamy drugiej. Tu w sumie pójdzie węza. No druga też ładnie, czarna. Ale jest tu miseczka matecznikowa. No nie jest zaczerwiona, dobra. Trochę im się tu przestrzeni zrobi. Wolałbym mieć z jajkami. Nie widzę tu za bardzo jajek. Z drugiej strony też nie za wiele ich jest. Tamta była coś lepsza. Dobra, ona trafia do, powiedzmy, rojnicy. A to właśnie z tego powodu, że jeśli nie znajdę innej, to ta pójdzie na górę. W sumie tu mogę już wpakować węzę. Albo nie, w sumie węzę damy jeszcze bliżej środka. Ta ramka jest też dość ciemna, te są już świeżutkie, więc myślę, że ta będzie odpowiednia. Tu jest trochę ciemna, nie jest taka czarna. Widać, tu jest czerw. Jest też parę jajek. Z tej strony dużo więcej pokarmu, więc dobrze. Ta rameczka powędruje tu, czyli na koniec. Ok. Tu trafia węza.
I lecimy dalej. No jak widać, te ramki na pewno są świeże. Hop. No, wy tego nie zobaczycie, ale to jest węza odbudowana. Tu jest nakrop noszony wianuszek i mamy tu sporo jajek. Z drugiej strony to samo. Muszę się przyglądać, czy jest tu w ogóle jakaś, czy matka jest, bo muszę ją znaleźć, żeby ona czasem nie trafiła na górę. No bo byłaby lipa. Ale ona jest znakowana, o, ta jest ciężka. Tu jest też dość sporo już nakropu nanoszone. Jajek nie ma, ale tu pszczoły się wykluwały. Dobra, tu mamy... Tu nie mamy nic. Kolejna ramka to też jest węza odbudowana. Odbudowana. No po prostu na miodobraniu wziąłem, wybrałem te ramki, które były. Są tu jajka na dole. Tu już jest świeży czerw. Więc rameczka również ładnie zaczerwiona. Są larwy, są jajka. Dobra, matka tu jest bardzo dobra. Widać już czerwi nawet na odbudowanej węzie. Ok, czyli lecimy dalej. Tylko chciałbym ją zobaczyć. Tu mamy dość sporo nakropu, jak widać. Ale widzę, że pszczoły może nie miały go gdzieś gdzie przenieść z uwagi na to, że na górze było masę nieodbudowanych ramek. Teraz będzie trochę inny układ tego wszystkiego i myślę, że pszczoły już tam powędrują na górę. Zostały dziesięć rameczek. O, jest tu ładnie. To już larwy widać na pewno. To jest też ładnie zaczerwione. Są dwie miseczki. Ale nie zaczerwione, więc jest git. O, z drugiej strony jest to samo. Młode larwy. Hop. Dobra, to trafia tutaj. Tu widzę już cała zaczerwiona ramka. I miseczka jest. Pięknie się prezentuje. Ok. Zaraz ją tu wyrzucimy. Cyk, tu była cała zaczerwiona po same brzegi. Tu się wykluwają pszczółki. Dobra, matki dalej nie mam. Miejmy nadzieję, że Matka będzie. Lecimy z kolejną rameczką. Hop. Tu jest też ładnie było zaczerwione wszystko. Z jednej, z drugiej strony jest jakaś przerwa. Tu są pojedyncze jajka, czyli matka może być, może być tutaj. Tam widzę miseczkę matecznikową. Dobra. Jest wyjęta. Dobra, matki dalej nie ma. Ale matka jest na pewno, bo jajka znosi. Jak ją przeniosłem na górę już na tej pierwszej ramce, to będzie kiepsko. Ale liczmy, że, że się uda. Lecimy w drugą. Kolejna też ładnie zaczerwiona. Cyk. Z jednej, z drugiej strony. Rodzinki naprawdę w ładnej sile. Cyk. O, ta już jest też cała zaczerwiona, ale nie jest jeszcze tak czarna jak tamta. Kurde, no idzie matka. Dobra. Ta tu zostaje. Tu robimy myka takiego. Hop. Węza. To jest ciemna ramka. Tu jest czerw trutowy. On został wycięty. Ale jak widać, już jest mocno odbudowany. Plastry nie przeginam, ale pszczoły po prostu noszą tu nakrop. Jajek nie widzę. Matki też nie. No dobra, liczmy, że matka nie poszła na górę. Zobaczymy przy kolejnym przeglądzie, jak to będzie wyglądać. W sumie tą jedną ramkę i tak jeszcze mam w rojnicy, więc zobaczę sobie ją dokładniej. I tak lekko odświeżone właśnie po miodobraniu już nasze gniazdo jest. W sumie dość mocno można powiedzieć. Ostatnia rameczka świeża. Tu było trochę pierzgi, jest noszony już nakrop, więc jest dobrze. Dobra. Mamy to. Cyk. Cyk. Zamykamy. I tak to będzie wyglądać. Przegląd pełny rodziny. Dwa korpusy, dwie półnadstawki na górę. Liczmy, że ta matki po prostu nie przeniosłem. Chociaż jej tu nie widziałem nigdzie.
No jak przeniosłem, no to troszeczkę nam zaczerwi te rameczki do następnego przeglądu tydzień, więc najprawdopodobniej większość <laughs> zostanie zaczerwiona. No ale miejmy nadzieję, że nie. Czekaj, tu jest jeszcze miseczka matecznikowa. Że jednak przeoczyłem tą matkę i została ona na dole. Dobra, tak to wygląda, jeśli chodzi o dzisiaj. Czeka mnie jeszcze sporo pracy. Minus takiej rekonstrukcji gniazd to jest taki, że no będzie to trochę ważyć. Te półnadstawki dwie to mam piętnaście ramek. Jeśli one by się chciały wypełnić w pełni nakropem, no to przeglądy muszę robić. No będę wyjmował po prostu te ramki w całości, wkładał do rojnicy i pojedynczo każda z osobna półnadstawka będzie robiona. Polepszyła mi weszła pod nogawkę. Dobrze, że se ją wygoniłem, bo znowu by było ała. Ale cóż, taka to jest praca z pszczołami. Ok, wchodzi do środka. Tu jest jeszcze jedna. Dobra. Wszystkie. A tu jest jeszcze jedna. No. I tak to wygląda. Tu dokładamy po prostu dwa korpusiki. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać w kadrze. Zaraz zobaczę. Cyk. No w sumie coś tam widać. Tu jest jedna rameczka. No i tam z końca jest druga. Pszczoły tu już są, bo wrzuciłem je z kraty ogrodowej, więc trochę ich tu jest. Zamykamy to i ja lecę do kolejnego filmu. A z wami się żegnam. Więc trzymajcie się i cześć.